Witam, nazywam się Asnsatki Sedasp Doiwcjobuchkwtsivsivirento co po polskiemu oznacza to samo co katamarownik zrywoklepny, ale mowcie mi Leszek. Chciałbym ponapierdalać o tym, jak mnie rodzice trzymali w bambosowej celi i napierdalali kijem do hokeja w celu dowiedzenia się, gdzie schowałem rajstopy taty, ale wolę opowiedzieć o grze zwanej Pokemony i Tibia. Zacząłem grać w to mozgojemne KO, jak miałem 9 miesięcy, gdyż mój lekarz pierwszego dotyku zmacał mi całe lewe jądro przy porodzie i miałem płaskostopie lewej małżowiny ocznej, ale dość miłych wspomnień z zapierdolonego dzieciństwa, w którym brakowało matczynej miłości i ojcowskiego wpierdolo. Tibia stała się dla mnie tym, czym dla trzepaka jest modem Ostrady. Chciałem poradzić się mojego zmarłego na atak jadowitych przycisków od pilota Wojka Lepieja, ale nie miał dla mnie czasu. Miałem dylemat w sprawie obrzezania mojej mamy z całego jej dobytku, ale jeszcze gorsze było to, że w Tibi zapierdolił mnie niebezpieczno pojebany atak zajączków, które czyhały na takich gejmasterów jak ja. Mimo mojej przykokszonej rangi w tej znakomitej platformowce podczas nalotu wypadły mi dwa torcze i zdechły rat, do którego byłem przywiązany. Chlip, chlip. Pomyślałem od razu, żeby pierdolnąć swojej matce jakimś osprzętem grającym, ale wtedy bym utracił łączność słuchową z soundtrackami tibijskimi, więc odłożyłem moje głośniczki i zajebałem jej pojemnikiem na przemycane rogale z Tesco. Kiedy po jakże ciężkich i jakże wkurwiających dedach i pointsach osiągnąłem 8. poziom rozpierdolo znany jako level i dołączyłem do normalnej społeczności, gdzie z Viking Helmetem czułem się, jakbym rozjebał ćwierć przeoranego pola ziemniaczanych lejsów o smaku spoconego czoła z dodatkiem mosztardy z Biedronki. Wtedy na 31 urodziny dostałem spirę, 5 bagów i 14 dedów od kolegi z Budapesztu. W wieku 39 lat osiągnąłem poziom zabójczo rozpierdalatywny, który wynosił tyle co liczba pustych butelek po aperitywie mojego pierdolniętego i wiecznie zachlanego ojca odjęta od liczby klientów mojej mamy. Tak na marginesie, moja mama była sprzątaczką w pobliskim sklepie warzywnym, choć nie chciało mi się nigdy w to wierzyć, gdyż miała piczę przypominającą rękaw czarnoksiężnika z Gothica. Czasem w Tibi próbowałem przeskoczyć nad innym playerem, ale miałem poturbowany klawisz CTRL. Zablokowałem także klawisz Escape, żeby mieć w telewizji lepszy odbiór wieczorynki, ale po 23 raczej wolałem kręcić warkocze pod spoconą pachą mojego fadera. Wczytam również moje screenshoty z moimi osiągnięciami w tej ponadludzkiej game, gdzie zwykłe rzeczy przydarzają się tylko kapiszonowatym małpolodach o krzywym zgryzie i człapojemnym przyrodzeniu. Na tej focie znajduje się moje equipment, który jest zajebiście odpicowany.
Tak, tak. I jeszcze raz kurwa tak. To w środku to DSM, którego skrót dosłownie oznacza dobrze i zajebiście rozbudowany pancerfaust Dragon Solownika. Nie piszcie do mnie, żebym wam go pożyczył, bo to jest bardzo rzadki okaz i temat, który jest rzadszy niż kopa mojego starego po jagodach wpierdolonych na schodach piwnicy sąsiada. Na tym szokującym screenie widać, jak spokojnie przemierzam quest na nowy typ broni z klasy Fishinga, to mi nagle korwiszonowaty dragon wylatuje i napierdala mnie hitami 3 po 3. Nie wahając się użyłem zaklęcia spowolnienia czasu, który potrafią przywoływać jedynie Game Mastery, i przemieniłem smocze nasienie Wormsa z trzeciej części przygód o Harrym z Zielonego Wzgórza. Na tym oto dziewiątym screen strzale widnieje osprzęt, na którym popierdalam nocami w Pokémony Tibie czy też najnowszą edycję gry Władca Pierdzieli Ekipa Trzech Cweli. Chciałem zauważyć także, że nie opierdalam się z postępem techniki i zainwestowałem w piździec starych banknotów jednogroszowych, żeby otrzymać tę oto korbkę, która jest nieodłącznym elementem mojego keyboarda. Niestety po ukończeniu 53 lat ogarnąłem padaczkę męczącą mnie od zachodu słońca spędzonego z dwoma psami porośniętymi mchem i odważyłem się wykonać quest na linę i dwa kamienie, ale w połowie drogi bogowie Tibi wygnali mnie w sposób nadnaturalny, którym był Kiki. Nie mogłem ponowić swoich jakże rozpierdalatywnych przygód z maczetą zamiast hełmofona. Ja pierdolę kurwa mać w dupę pchana przez podwodnych przemytników rabarbaro. Zostałem zahakowany. Kurwa jebcie się na ryje pedały ze świata masywnych wiewiórek opierdalających wam berła za pomocą szpadlolajzera.